Pokażę mit na darmowy awatar i naśladujcie. Bierzecie te włosy, one są darmowe, ale jeśli ktoś ich nie ma, bo rzadko ktoś je ma, to bierzcie, ale wiem, że one są rzadko pokazane, więc to robimy, to jest mit na różowy awatar. To jest mit na różowy awatar. Bierzecie takie włosy, bo są różowe i ładne, różowe, fioletowe. A oczywiście bez Robuxowe. Jeśli chcecie, to mi napiszcie w komentarzach. To zrobię Robuxowy, ale nie wiem, czy chcecie, bo nie wiem, czy znajdziecie te rzeczy. Akcesoria, które mamy. Zastanawiałem się nad tym na początku, ale rzadko też to ludzie mają. Więc nie. Jeśli sorki za takie odgłosy, ale remont jest u sąsiadów. Ale jeśli słyszycie bez mnie, to nic, to nic, to nic. Ale z akcesorii tutaj nic nie bierzemy. Te okulary są konieczne, bo one są najważniejsze w tej całej sytuacji. Naszyjnika żadnego nie bierzecie. Tutaj też, no możecie. Znaczy weźmiemy tu. A to są skrzydełka, to nic. To nic nie ma za darmo skrzydełek. To tutaj torebeczki. Ale nie, bo to są tylko jedna, jest taka bez sensu. No to bierzcie precelka. Sorki, ale mam zepsutego palca, którego próbuję wtrepać. Twarz oczywiście, że zmieniacie. Twarz. Robicie tą. Oczywiście mit na darmowe. A jeśli jej nie chcecie, one są to za darmo, ale pewnie niektórzy tego nie mają za darmo. Dlatego bierzecie tą twarz. Taka. Potem idziecie tu, tu i wybieracie sobie animację. To jest taki mit na cały awatar. Tylko jedna darmowa animacja, której oczywiście, że nie mam. Czy to jest ta jakaś animacja? Nie wiem, ale spróbuję. Dobra, taką damy. Damy taką. Taka animacja. Prawie na Robux. Ale ona jest za darmo. Za darmo.
Tutaj nic. Nic, bo większość nie jest różowa. A to mają być darmowe, różowe koszuleczki. Koszuleczki, koszuleczki, koszuleczki. W których mam strasznie dużo. Połowę jeszcze mam na telefonie, bo tu mi się nie zmieściło. Bo patrzcie, ja mam takie coś innego, że mi się niektóre rzeczy nie mieszczą w tej galerii. To jest najbardziej różowe, ale na razie to ściągniemy i poszukamy ze spodniach jakiegoś ładnego kompletu całego. Na samym końcu są te darmowe. Widzicie to? Bierzecie ten komplecik. I coś tu, tutaj, na taką bluzeczkę. Darmowo oczywiście. Musi to być, ja bym do każdej akcesorii wziął to. Ale oczywiście, że nie można, bo i możecie wziąć to, to jest butelkowe, ale jeśli wam coś się nie podoba, to jest akurat nie mój sposób, tylko sorki, ale mam katar. Dlatego wiecie co? Chyba będziemy mieli taką bluzę. Tylko że to trzeba zmienić spodenki. Spodnie. I zmienimy to tak na szybko, widzowie. Szybko na sam koniec. I weźmiemy takie, bo są różowe całkiem. I mam taką jakby bluzę, ale tutaj, żeby wam się nie zamulało, to kiedyś tego Filipa uczyłem, więc spokojnie, ja jestem tego profesjonalny. Częścicie tu wchodzicie i ciałko farbujecie ciało na żółto. Ręce też na żółto możecie. I tak wygląda ten awatar całkiem za darmo. Polecam. Bardzo ładny. I możecie go zrobić całkiem za darmo. Bez żadnych robuxów. Tak on wygląda. Tak jakby żółto-różowy. Ma takie różne różowe detalki. I ma twarz ładną. I wygląda ładnie. Więc pa! Cześć!